Hejka, zapraszam Was dzisiaj na book haul. Mam zamówienie z taniej książki, mam zamówienie z Empika i to takie dość konkretne, więc mamy dużo książeczek i lecimy z otwieraniem. Zaczniemy sobie od taniej książki. Ja mam tylko dobra minie. Aha, dobra, bo tu z boku ma ten. No i ciężko otworzyć. Hmm, za długo. Z boku było takie coś, co trzeba oderwać, żeby się karton porwał. Będzie miniaturka. Ja żartuję. Chociaż może w sumie. Dobra, wyciągam papier. Jeszcze więcej papieru. I lecimy z książeczkami. Tak, na początek mamy trzecią część jednej z moich ulubionych serii w ostatnim czasie. Oj, o, ja się tutaj tylko poprawię. Pierwszą pokochałam, drugą nie wiem, czy kocham, ale na pewno uwielbiam. Więc mam nadzieję, że trzecia też mi się spodoba. Bo tutaj są mm, opisane losy rodzeństwa i każdy tom to jest inna siostra. I jej facet albo i nie facet, wiecie. Już nie może być. Dobra, dalej mamy Off Limits serię i mam dwie części. Chyba? Tak czy nie? O, uciekam. Tak. Obydwie, dwie, obydwie dwie części. E, to są osiemnaście plus, a tamta poprzednia była szesnaście plus. E, książka bardzo dobrze, bardzo dobre opinie o niej słyszałam, więc stwierdziłam, że się skuszę, przeczytam, zobaczę. Może mi też się spodoba. Wiesz, takie romansiki, no pewnie, pewnie nie ma co się spodziewać superowego. O, i mam kodzik na e, BookBeat. Miło. Mm, dobra. E, Gród e, Szmaragdów i Zazdrości. I jeszcze mam jedną książkę z tej serii, bo pierwszy tom już mam. I mam jeszcze Królestwo Serc i Pożądania. E, to są... Już jak to się nazywa? Zapomniałam tego słowa, ale chodzi o to, że to są książki na... Oj, tu jest to nie taka trochę trudno. Książki na motywach jakichś innych książek. Tutaj jest um, Czarnoksiężnik z Krainy Oz, a tu jest Alicja w Krainie Czarów. Jakby wiecie, opowiedziana na nowo. Zapomniałam to słowa, jak się nazywa. No dobra, nieważne, ale na pewno wiecie, o co chodzi, się teraz śmiejecie. <laughs> Że nie pamiętam. I tu mam książkę, którą oddam, bo właśnie ten drugi tom już mam przepis Empika dużo, dużo wcześniej. Na to zamówienie dużo dłużej czekałam, więc to pójdzie do oddania. I tu mam jeszcze, o, Off Limits trzeci tom. Będę musiała przeczytać chociaż pierwszy, żeby wiedzieć, czy tego nie oddać, bo się okaże, że pierwszy był słaby, <laughs> drugi i trzeci raczej nie będzie mnie kusić do przeczytania, więc hmm, teraz będę musiała się zabrać chociaż za pierwszy. Wiedzieć, tam dwa następne zostawić czy nie. I lecimy z paczuszką z Empika.
No dobra, tu mam same pięknie wyglądające tytuły na górze i modlę się, żeby one przyszły, wiecie, w jednej części. Bo ostatnio z... Co przyszło? Fairbairn przyszło mi mm, z niedomalowanymi wolnymi brzegami. Ale szczęście Klemens i Muznali wysłali mi nową książkę, także jest okej. E, dobra. E, Tron Królowej Słońca. E, widziałam filmik u Magdy Redbooki e, o tej książce i w sumie tak mnie trochę zaintrygowała. To jest napisane nawet, że jest um, dla fanów między innymi Sarah J. Maas, więc może będzie fajnie. Dziesięć kobiet śmiertelne współzawodnictwo, tylko jedna zdobędzie serce Króla Słońca. No brzmi, brzmi ciekawie, w ogóle ta okładka jest niesamowita. No, na żywo wygląda przepięknie. Takie stare złoto. Cudne jest. No i to jest pierwszy tom z serii, także jak się wciągnę, to może będzie, będę wyczekiwać na kolejne tomy. E, dalej romansik. E, Algorytm miłości. O, ma brzegi barwione. Już nie zauważyłam tego wcześniej. Dobra. Ostatnią rzeczą, jakiej spodziewa się Melody po otrzymaniu wymarzonej oferty pracy, jest ponowne spotkanie z facetem, z którym przespała się w koledżu. Przystojniak z jej studenckich czasów pracuje w tej samej firmie w Los Angeles, w której dział I T właśnie przyjęto dziewczynę. Na dodatek jest synem dyrektorki generalnej. A to jest seria książek Związki Chemiczne. I tu widzicie, widzicie kolbkę poskodenną. <laughs> Nie pytajcie, skąd wiem. Takie tam zboczenie zawodowe. E, dobra. Mm, bezsilna, jak ona wygląda. Dobra, jest nie, Empik, udało Wam się. <laughs> Okej, no przepiękna. Przepiękna i przepięknie wygląda. Mm, to jest ogólnie, um, z tego co kojarzę, um, nie czytałam tych książek, nie wiem, na czytniku, czy anikolwiek jak, czy co? Nieważne. E, ale chodzi o to, że mm, dziewczyna chyba ma zostać skazana, bo, bo nie ma mocy, coś takiego. Um, tak, zwyczajnie skazani są na banicję lub śmierć. E, no jest bezdomna dziewczyna, mm, dziewczyna bez mocy i ona będzie udawała, że ona tę moc ma. E, ona chyba będzie udawała, że czyta w myślach, czy coś takiego, ale tu nie jestem pewna. E, głowy Wam nie dam. No dobra, lecimy dalej. Co mam tu wyjąć, żeby nic nie uszkodzić. O, dobra, muszę swoich papier. E, Arystoteles i Dante przypadają w toni życia. Uuu, są jeszcze takie te nowe kreseczki, albo taki deszcz, albo gwiazdy spadały, nie wiem, czy to widzicie, takie lśniące. Przepiękna. No ten pierwszy tom też jest cudowny. Ja tu patrzę sobie w lustro, bo mam odbicie telefonu i patrzę, jak ona wygląda, bo jest przepiękna. No, super, ekstra. Dobra, y, dalej. Mm, ona jest tak dziabnięta. No tu okładka. No ale trudno. To może nie będzie widać. Czy to jest domalowana? No jest, tylko Tu się jedna strona zagięła, ale dobra, może to się to wyprostować, będzie ładnie wyglądać. E, no druga część e, farby to nieszczęsnego, które przyszło, no, takie przyszło. I trzecia książeczka, najważniejsza, bo to prezent dla mojej siostry, e, Domciak, nie oglądaj tego dalej. Tak. E, Flawlessy, drugi tom, wydanie ilustrowane. No to całkiem nieźle, ma wstążeczkę. Także, ojej, tu jest trochę pogniecione. Hmm, dobrze, da się to jakoś naprostować, bo tu jest e, takie pogniecenie. Nie wiem, czy to widać, bo ja to w lustrze nie widzę, bo jestem trochę ślepa. Że jest taki szczegół z takiej odległości, no ale dobra, zobaczymy, najwyżej spróbuję zareklamować. Też tego mogą mnie uznać, to jest taka pierdółka. A gdzie tu są ilustracje? Mam wydanie ilustrowane? E? To ty był obraz. No dobra, jeden obrazek jest. E, powiem wam, no niewiele tych obrazków. Mam nadzieję, że nie zrobiłam komuś spoilera obrazkiem. No dobra, no kilka ich jest. No spodziewam się, że trochę lepiej będzie wyglądało. No dobra, też coś jest, ale tak. No, no i mam nadzieję, że <laughs> siostrze się spodoba w każdym razie, bo to prezent dla niej na urodziny, ale zamówiłam dużo wcześniej. W razie jakby się miało wyprzedać. No i tak oto skończyłam ze stosikiem książek, który nie wiem, gdzie położę. Bo nie wiem, gdzie mi się zmieszczą. Zobaczymy. Gdzieś je upchnę. E, muchomory w cukrze. <laughs> Sprzedam, będę miała miejsce. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam Was do filmiku czytam pięć książek w pięć dni, tam się dowiecie, czemu. Że sprzedać muchomory w cukrze. I to by było, to by było na tyle. Dajcie znać, czy Wy ostatnio jakieś książki kupiliście, jak tak, to co? I to tyle. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!